Michał Wiśniewski ofiarą internetowego oszusta. Ważny apel do fanów, nie dajcie się nabrać. Michał Wiśniewski pięćdziesiąt jeden litrów padł ofiarą oszusta. Szczegóły sprawy przekazała żona muzyka, Pola Wiśniewska. Pokazała na Instagramie zdjęcie, które ujawnia sposób działania matacza. Nie dajcie się nabrać, zaapelowała do fanów Michała Wiśniewskiego. Sprawdź, jak nie dać się oszukać. Michał Wiśniewski jest liderem zespołu Ich Troje, a prywatnie mężem Poli Wiśniewskiej. Jest to piąta żona muzyka, który ma czworo dzieci z poprzednich związków. Michał Wiśniewski i Pola doczekali się wspólnego syna, Falco Amadeusa, a już niebawem na świat przyjdzie drugie dziecko pary. Lider Ich Troje nie stroni od prywatnych wyznań, chętnie opowiada o sobie oraz swoich bliskich. Michał Wiśniewski ujawnił między innymi, że zmagał się z nałogiem alkoholowym, a także miał problemy z hazardem. Ponadto niedawno poinformował fanów, że zatrzymała go policja. Jak tłumaczył, został ukarany za przekroczenie prędkości. Okazuje się, że w ostatnim czasie Michał Wiśniewski padł również ofiarą oszusta. O wszystkim poinformowała Pola Wiśniewska. Pokazała na Instagramie dowód oraz ostrzegła fanów muzyka. Michał Wiśniewski ofiarą cyberoszusta. Żona lidera Ich Troje ostrzega fanów. Na Instastory Poli Wiśniewskiej pojawił się zrzut ekranu pokazujący sposób działania oszusta. Okazuje się, że ten podaje się za Michała Wiśniewskiego i pisze do jego fanów. Witaj, dziękuję, że jesteś moją wielką fanką, napisał do jednej z internautek, a następnie twierdził, że jest on prawdziwym liderem Ich Troje.